Kurwa Kasjusz, który wyszedł do mnie na solówę i nie chciał się bić, to nie była tak patowa sytuacja.
Czyli sugerujesz, że Kasjusz wyszedł sam na solówę i nie chciał się bić.
I najlepsze, że wyszedł...
Ale to nie jest chujowa sytuacja.
Nie, najlepsze, że wyszedł ze wszystkimi kolegami. Był tam ten kurwa Sasza, Damian Majewski i reszta. Wyszedł do mnie na solówę, wręcz wysadził mnie z samochodu, że mu wyzywałem matkę, więc ja miałem rozmowę telefoniczną na głośniku z menadżerem Normana akurat, on to wszystko słyszał, ja mówię, słuchaj, muszę się rozłączyć, bo wysiadam z samochodu. No i wiesz, telefon wszystko w aucie zostawiłem i wysiadłem, a ten pokrzyczał, pokrzyczał i poszedł. A następnie, a najlepsze jest, wiesz co? Że ktoś, któryś z nich to nagrywał, nie jestem pewien. I wiesz, jeszcze go uprzedzali, mówili, Kasjusz, będziesz się bił, no co ty, daj spokój, daj spokój. A on tak, będę się bił, więc ja wyszedłem, podniosłem ręce. Jeszcze bezczelnie mu się śmiałem w twarz.
Ej, stary, ale no spoko.
Jeszcze bezczelnie mu się śmiałem w twarz. I wiesz, co mnie zastanawia? Chuj z nim, bo to jest taki kondon trochę ze względu takiego, że jeżeli doprowadza do takiej sytuacji, to mi by było wstyd wyjść do kogoś, wyzywać kogoś i później się z nim nie bić. Bo ja powiedziałem, no jeżeli chcesz solówę, chcesz się bić, wyzwałeś mnie, wysiadłem do ciebie, podniosłem ręce, a więc bij, nie? I wyobraź sobie to, że spuścił łeb, poszedł i następnie idąc za mną mnie wyzywał, a ten kurwa przydupas Ukrainiec to nagrywał i wrzucili to do sieci.
No.
Kumasz? Wiesz, o co chodzi?
Znaczy kumam, stary, ale w ogóle jakby twoja historia jest totalnie taka off-topicowa, nie?
No jest chujowa, ale no jest prawdziwa.
Znaczy,
I ci powiem, że mogę nawet... Ty wysłałem mu ten numer.
znaczy spoko, tylko kurwa. Znaczy w ogóle to...
Ale ja też, stary, mówię, no nie no, jak gościu kurwa wysiada, wiesz, niby wyzywałem mu matkę, będziemy się prać, ale w momencie, kiedy spojrzałem mu w oczy, to ja widziałem w jego oczach kurwa strach, bo on nie wiedział, czego się spodziewać, a ja też, wiesz, nie byłem tego pewien do końca, bo mówię, kurde, wiesz, no różnie może być, ja pierwsze co to chciałem go obalać, albo kopać go kurwa w jaja, albo wiesz, lutować go w oczy, napluć mu w ryj, no tak jak to się robi na ulicy, nie? Przecież bym się z nim kurwa nie boksował. I ich było czterech, ale w momencie, kiedy on w ogóle, wiesz, nie zadał mi ciosu, nie chciał się bić, kurwa, tylko stał i krzyczał mi w ryj, wręcz nawet pluł, bo on jak gada, to on tak pluje, kurwa. Ja mówię, gościu, jesteś zwykła ciota, kurwa, nawet uderzyć mnie nie umiesz i odszedłem, nie? Takie jaja.
<laughs>
Ale wiesz, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że warszawskie koksy, nie? Stali tuż obok. Podjechali obok nas i oni widzieli tą sytuację, kurwa.
Ale...
Wszyscy z warszawskich koksów to widzieli.
Znaczy powiem tak, moja reakcja na to, co mówisz, jest WTF, Ale ogólnie...
No też, a wiesz, co jest najlepsze? Że ja przytoczyłem tą sytuację na konferencji, ale stary, to jest chuj!
Stary, wiesz, jakie będą z tego szoty, że...
To jest chuj!
Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że...
Ale posłuchaj, publika w internecie jest taka głupia, że ja przytoczyłem to na konferencji, mówię, gościu, przed konferencją z tobą stałem, nie? Ty, stałem z tobą przed konferencją, kurwa, mieliśmy się bić i nie chciałeś. I on, będę na ciebie czekał, będę na ciebie czekał. Wychodzę z konferencji, pierwsze kogo nie ma, Kasjusza.
No spoko.
No, a wiesz, co było najgorsze? Że już chuj w tą opinię tych internautów, bo to, wiesz, dzieci są przy nim i mnie to wcale nie interesuje, ale najlepsze jest to, że on wrzucił te nagranie, jak na konferencję szliśmy. Słuchaj, bo to, jak po czym można to poznać?
Poczekaj, bo ty mogłeś kurwa oddzielić tematy, bo ja stary nie wiem, o chuj tu chodzi.
No.
Mówiliśmy przed chwilą o sytuacji z Kasjuszem i z zachowaniem Damiana Chodczyka, a ty zacząłeś mówić teraz jakby zupełnie coś totalnie z innego.
Tak, bo my...
To mogłeś powiedzieć, zapowiedzieć widzom, że teraz opowiesz taką historię, a ty nagle coś kurwa gadasz.
Ale my to No bo my to
No dobra, przeszło temat z tego.
ja to przekształciłem, że po prostu ich konflikt, że może mieli faktycznie jakiś konflikt i powinni go rozwiązać po, kurwa, po wszystkim, po gali, nie w oktagonie, wiesz, powinien podejść do niego i albo mu powiedzieć twarz, wiesz, w twarz.
Ale Najman.
No nie, no to niego trener, no bo rozumiem.
Trener?
No trener...
Nie no, mi się wydaje, że on stanął stary w jakiś tam, nie wiem, nie chcę...
No mi się wydaje, że może, wiesz, no ja nie wiem, bo ja tego nie śledzę, stary, bo jak był jakiś, kurwa, face to face cage, czy konferencja, gdzie był Kasjusz, to chłopie ja wyłączyłem, bo to było takie gówno, że się tego oglądać nie dało.
Dobra, nie chcę wnikać w to, no.
No, cegły.
Czyli ty w chuj ciśniesz teraz Kasjusza.
No cisnę, człowieku, no bo to jest zjeb, jeżeli... Słuchaj, ja staję z tobą twarzą w twarz, nie? Ja byłem naprawdę spokojny, bo stary, ja przez moment, że tak powiem, ja w siebie nigdy nie wątpiłem, ja bym się napierdalał, nawet bym leżał, by mnie kopali, ja bym się bił, ale w sensie takim, że ja nigdy w siebie nie zwątpiłem, że jeżeli po kimś cisnę, kurwa, to do niego wychodzę, wiesz, o co chodzi? Ja do niego wychodzę.
Stary, ty tu wjechałeś i robisz legendarnego live'a, stary.
<laughs> Dlaczego?
Co ty w ogóle gadasz? No bo tak gadasz taką nawijkę, wkręciło ci się takie ciś...
No, ale ja to mówiłem wszystkim, stary, na konferencji, to mi nikt nie wierzył. Mówiłem to Kaniowskiemu, mówiłem to Amadeuszowi, kurwa, mówiłem to wszystkim.
I teraz to mówisz publicznie.
No i mówię, no a co to zmieni, jak każdy o tym wie, tylko nikt o tym nie mówi.
Ale odjebałeś, stary, historię taką, że kurde, no, że grubo, nie?
Dlaczego? Po prostu mi to zwisa, ja nawet się tym nie jaram, no bo to dla mnie to jest zwykły siusiak, wiesz. Jeżeli ja stanąłem naprzeciwko niego i ja zobaczyłem, że gość nie ma odwagi mi wyjebać i widzę strach w jego oczach, to spuściłem głowę, mówię, jesteś zwykła ciota i poszedłem. Ale wiesz, co mnie zastanawia? Przecież ci jego koledzy to są kurwa kozaki prawilniaki.
Jak ja bym się poczuł w momencie, kiedy wychodzimy we trzech i ty do kogoś kurwa na solówę, wiesz, na sztywnej bujance, a później spuszczasz łeb i idziesz. Mało tego, jeszcze kurwa wyzywasz gościa, nagrywasz to i wrzucasz do sieci. A ja szedłem i szkoda jest tylko, że było słychać Kasjusza, bo on szedł bliżej kamery, ja szedłem z przodu i tylko on krzyczał wyzwiska w moją stronę. Ja mówię, chłopie, kurwa, miałeś się ze mną bić, matkę ci wyzywałem, ciebie wyzywałem i nawet nie umiesz mnie uderzyć.
I co on wtedy zrobił?
No nic, szedł za mną i mnie wyzywał. A wiesz, jak można to rozpoznać? Że nagranie, że widać, jak szliśmy na konferencję, było widno. A konferencja się skończyła w chuj późno.
No.
No właśnie. A tam było, a było widno, bo wiesz...
A może nie chciał cię uderzyć, bo nie chciał mieć konsekwencji.
No dlatego ja pierwszy go nie uderzyłem, bo to nagrywali, ich było czterech, nie? Plus on, a ja byłem sam. Jeżeli bym był sam, no to rozegrałbym to zupełnie inaczej. Jeżeli on byłby sam, nie?
Ale jesteś świr, stary. Ale odwaliłeś teraz wypowiedź.
Dlaczego? Z czym? No to znaczy, kurwa, jak ktoś na mnie patrzy teraz, to ja nawet się nie zająknąłem przez chwilę, ja powiedziałem po prostu jak było, więc ja nie miałbym żadnego powodu do zmyślania takiej sytuacji. Zresztą, ty, wiesz co mnie ciekawi?
Dobra.
Co by powiedzieli ci jego koledzy? Czy by sztywno trzymali, kurwa, kłamstwo, czy by powiedzieli jak było?
Czyli teraz ogólnie dla widzów, którzy nie wiedzieli, o co chodzi, bo zmieniliśmy temat całkowicie, bo mówiliśmy o historii, jaka się zdarzyła w oktagonie. Ty przeszedłeś do tego, co się wydarzyło, że
No nie, że po prostu...
Kasjusz nie chciał się z tobą bić, jak cię spotkał.
No, tym bardziej, że stary, wiesz jaka to była sytuacja, że ja podjechałem pod stadion i siedziałem w aucie, rozmawiałem po prostu przez telefon i on podjechał obok mnie. Dosłownie zaparkował tym czarnym zjebanym Mercedesem, chyba już go nie ma.
Cześć Wam. Posłuchajcie, muszę się jeszcze w dwóch słowach odnieść do tego wydanego przez Fame MMA oświadczenia.
Dobra. Marcin Najman wydał odpowiedź.
Ty, ale bardzo nieładnie, bo przerwałeś mi wypowiedź, nie dokończyłem.
Ale ty zacząłeś... No dobra, no mów, mów, mów.
No posłuchaj, posłuchaj, bo to jest też bardzo dziwne dla mnie i niezrozumiałe do tej pory, dlaczego tak postąpił.
No.
Bo ja zaparkowałem, jeszcze pamiętam, że nikogo nie było, stałem pierwszy, podjechał obok mnie i zobaczył, że stoję obok niego. Wybiegł z samochodu, otworzył mi drzwi od kierowcy i mówi, dawaj kurwa, chodź wysiadaj, walimy solówę. Za to, że mi matkę wyzywałeś, nie? A ja na głośniku z Marcinem, a Prymek mówi, o kurwa, to ja się rozłączam, nie?
Mhm.
Mówię, Marcin, ja się rozłączam, bo zostawiam telefon, wszystko.
Mhm.
Zostawiłem to w aucie, kluczyki, wszystko i wysiadłem.
No.
I to mnie dziwi, że gość wybiegł, kurwa, otworzył mi drzwi, kazał mi wysiadać, a na końcu popuścił w majty i tyle. Mi się wydaje, że nie, wiesz co?
Czyli sugerujesz, że Kasjusz się obsrał.
Są dwie opcje, albo się obsrał, albo po prostu zaczął myśleć trochę logicznie i zdał sobie sprawę, że może doznać jakiegokolwiek uszczerbku, nie wiem, większego, mniejszego, jakiegokolwiek, bądź ponieść konsekwencje, no bo tam był monitoring, nie?
Mhm.
Tak naprawdę. I I kurwa, że siano może z tego mieć jeszcze, nie? W sensie takim, że jeżeli dojdzie do walki, to dobrą kapustę zarobi.
Mhm.
A ja żałuję tego bardzo, że kurwa nie postąpiłem tak, że nie pojechałem na ten stadion do ochrony, nie ściemniłem, że ktoś mi porosował auto, nie wziąłem tego nagrania z monitoringu. Jakbym stary to wrzucił do sieci, to ten śmieć jest kurwa zniszczony. Z króla robi się zwykły patałach. Serio.
Ja czuję od ciebie, stary, wielką nienawiść w stronę Kasjusza.
To znaczy, wiesz co, ja już mi to minęło, nie? Bo ja już w ogóle, wiesz co mnie różni od tego imbecyla, że ja na przykład nie namawiam nikogo do nienawiści do niego, nie?
Stary, tak gada, od 20 minut gadasz o nim.
Ale dobra, ale to ja gadam, to jest skierowane do niego, a on robi tak, na czat, ma live'a i mówi, no wejdźcie tam do Krychy, kurwa, pociśnijcie wszyscy go, no i chuj, z 10 tysięcy przychodzi 1000 osób, takich debili z gimnazjum i mnie cisną, nie? Ale co, ja nie mam w ogóle, wiesz co jest najlepsze w tym wszystkim, że ja nie mam w ogóle na rzeczy, żeby kłamać w kierunku tej całej sytuacji, nie?
No dobra, dobra. No dobra, zakończając temat, która się odpalił.
Dawaj tego Najmana.
W ogóle ja się nie spodziewałem, stary, że ty tutaj mogłeś mi powiedzieć, uprzedzić mnie, że ty nagle wjedziesz, stary, z taką gadką.
No, ale teraz... Dlaczego?
No no.
Ale stary, bo ty... Ale powiedz mi, jak była pierwsza konferencja z szewcem, nie?
No ale czemu się powiedziałeś, że się tak odpalasz i nagle ten, bym się na to przygotował psychicznie, stary.
Ale nie, chodzi mi o to, że słuchaj, była pierwsza konferencja z szewcem, nie?
No.
Czy ty to pamiętasz? Przecież ja to wszystkim mówiłem. Kanu to mówiłem.
No spoko, spoko, no tylko nie spodziewałem się, że dzisiaj tak dojebiesz teraz, nie? Dobra. Także widzowie już, bo ogląda nas 17 tysięcy osób, można.
O, to pozdrawiam wszystkich serdecznie i mam nadzieję, że widać, że nie walę w chuja i nie ściemniam. Chociaż w sumie, po co miałem to robić? Ja żałuję, serio żałuję, powiem ci, że tak sobie później przemyślałem, nie? Stary, że kurwa szkoda, że ja nie wziąłem tam monitoringu stamtąd, z tego miejsca, że w sensie takim, że wiesz, ich stoi 5, ja z nim...
Ej, a tu się kamera zacięła, czy co? Bo nie rozumiem. Bo nie ma obrazu jakby.
A włącz czat.
Nie wiem. Coś się... O, teraz działa. Nie wiem, czy coś było z kamerą nie tak, słuchajcie.
Działa? Nie wiem.
No dobra, dobra. W każdym razie, no już, stary... Powiedziałeś, stary, naprawdę.
Ty ile ważysz?
8 dych, ale teraz wracam do wagi.
No.
Dobra. Dobra, słuchajcie.
Podsumowując.
Podsumowując, to była wypowiedź Krychy.
Kasjusza oglądanie swoich live'ów
na temat Kasjusza.
To znaczy, wiesz, to niczego nie zmieni.
i gadanie, co by im nie zrobiłem, a tak naprawdę nic nie zrobi, bo go wystarczy obalić i koniec jego umiejętności 4 złote.
No.
Dobra, zaczynamy. Oglądamy teraz, kończąc już ten temat. Widzę, że dużo nienawiści, dużo nienawiści tobie jest do Kasjusza.
To znaczy nie, ja nie mam co go zaczepiać, bo wiem, że do walki w MMA nie dojdzie.
No ale przed chwilą 15 minut gadałeś o nim.
Tak, ale posłuchaj, do czego ja dążę, że ja poruszyłem ten temat odnośnie tego Herczyka, że może wiesz, konflikt powinni załatwić gdzieś na zewnątrz, aczkolwiek Kasjusz jest takim obsrańcem, że też by się bał.
Stary gdzie można kupić więcej historii z książki Bajki Tysiąca i Jednej Nocy autorstwa mefedroniarza Siwy już wszystko kup na Gazeta Widzowie 3 złote.
No dobra. Chyba że zadzwonię później do Kasjusza, ale nie chcę skręcać znowu jakiejś wojny między wami, więc na razie się wstrzymam. Dobra.
A chuj z nim, szczam na niego, to jest zwykły śmieć. Miałem się wyrażać ładnie.
Kurwa, ale nie możesz przy mnie takich rzeczy gadać, stary, bo ja też się głupio czuję.
Przepraszam, ale...
Siedząc tu z tobą, a ty, kurwa, ciśniesz mu w chuj, wiesz co chodzi?
No dobrze, przepraszam, Wojtek.
Jako włodarz, kurwa, nie zgadzam się, żebyś przy mnie gadał takie rzeczy.
Przepraszam, ale... Tak? Ale to teraz może ja z tobą sparring publiczny za tego Sida z twojego live'a, z twojego vloga.
O, to już mi się bardziej podoba.
No to dawaj.
To już się bardziej podoba. W odcinku nie miałem złych intencji, bo ciebie lubię, Kasjusza też lubię.
<laughs> Wiem, śmiałem się. <laughs>
A to było śmieszne, ja się popłakałem ze śmiechu.
Ale ja ci powiem, ja ci oglądałem, też się śmiałem, przyznaję się, śmiałem się.
Obejrzymy to, obejrzymy to. Ej, czekaj, śmiałeś się. Kasjusz jest śmieszny?
Jest, aczkolwiek powiem ci, że gdybym nie wiedział, że w pewnych sytuacjach bardzo kłamie na swoją korzyść, to bym nawet pozytywnie to odbierał, też bym się z tego śmiał, ale wiem, że kurwa czasem no tak kłamie, że aż po prostu nie da...
Czyli sugerujesz, że Kasjusz to kłamczuch.
<laughs> Tak, zdecydowanie.
Dobra, oglądajmy, bo Marcin Najman wydał oświadczenie. Krycha tutaj nam rozkręcił live'a, legendarna przemowa. Chcę to później <laughs> obejrzeć, bo WTF takie był, lekkie miałem, nie?
Wojtek obejrzyj taka prezentacja o Najmanie link psoutu.pl 188 fragment co ci obiecałem przez telefon 3 złote.
Ogólnie na początku stary zacząłeś mówić. Dobra, lecimy. Kasjusz dzwoni. Odbieram.
Odbierę, zobaczymy co powie.
Kasjusz, bo tu się dziwna historia wydarzyła w chuj.
Sitniki zamknij ta mordę proszę za wszystkich na czacie 1
No dziwna w chuj, no kurwa oglądam ty.
No bo siedzimy sobie, nie?
złoty.
Nie wiem, czy widziałeś coś, ale...
No siedzicie kurwa i taki z siebie włodarz, że opowiadasz kurwa o walce z Najmanem.
Znaczy nie.
O walce z Najmanem, że się zachował jak kurwa, Sid przy tobie siedzi, mówi kurwa, że kopnąłby mnie w jaja, a
Powiedziałem...
Fame Wojtek trzeba sobie
ty się kurwa jeszcze cieszysz.
To powiedziałem, stary, powiedziałem, że jako włodarz nie pozwalam sobie, żeby przy mnie mówił takie rzeczy.
Krycha większość śmieszności w momencie zaczekam. Nie przynosi żadnych
A po drugie, Kasjusz...
No nie, to teraz dopiero
i nie spełnia totalnie
Nie, nie, nie. Ja
powiedziałeś, teraz, bo ja
zdrowie.
się nie...
oglądałem was na
Pozdrawiam.
Ale nie śmiałem się, tylko śmiałem się z tego...
żywo, kurwa. To uważam, że chujowo, bo kurwa z tobą sobie ostatnią akcję wyjaśniłem.
Ale nie, nie, Kasjusz.
Myślałem, że kurwa jest okej, a ty z jakimś kurwą śmieciem jebanym kurwa siedzisz i kurwa się boisz kurwa top
Chłopie, na kogo ty podnosisz głos?
Poczekaj chwilę,
Ty możesz...
modela, modeli się boi kurwa,
poczekaj chwilę, Kasjusz. Chcę ci jedną rzecz powiedzieć.
Jak chcesz krzyczeć, to
boisz takiej
Dobrze,
krzycz na swoją matkę.
głupoty.
ale nie przegnieciło.
<laughs>
Nie przekrzykuj mnie, chcę ci powiedzieć tylko to, że ja się nie śmiałem z tego, co mówi Krycha,
Sylwii
Sid chciałeś powiedzieć.
tylko, dobrze, tylko z tego, że on nagle zmienił totalnie temat i zaczął mówić o totalnie czymś, co nie miało związku z historią, jaka się wydarzyła podczas gali.
<laughs> No. A może...
I zaczął nagle mówić zupełnie coś innego. I widzowie widzieli, że ja miałem takie zdziwko WTF, o czym mówi Krystian, rozumiesz? O to chodziło. I to nie było śmianie się z jego słów, tylko śmianie się z tego, co on mówi. Bo ja byłem totalnie zdziwiony. Obejrzyj sobie to i widzowie to na pewno widzieli, że ja byłem w szoku, że nagle Krycha zaczął mówić totalnie inną historię.
Okej, ja oglądałem, Wojtek, ja oglądałem.
No, to nie jest tak, że... I potem powiedziałem, że nie życzę sobie, żeby mówił tak o tobie.
Akurat oglądałem na to.
Przy mnie.
Okej, to tak, przyznam ci rację, że po 20 minutach mu powiedziałeś, kurwa, że obczaiłeś się obstrał.
No, stary, tak, ale miałem prawo mu się dać wypowiedzieć.
Don Kasjo też się obstrał. Po drugie, że gadasz o nim 20 minut, coś masz do niego, okej, ale kurwa, byłem zdziwiony, że akurat opowiadasz, że nie szanujesz za to Najmana, jak się zachował, a ten ci mówi, kurwa, obok,
Tak samo jak tobie mam prawo się wypowiedzieć.
Hobart Sroka siema Wojtek, co tam zawalczyłbym se z Lordem, trenuje 12 lat zapsy XD2.
że kopnąłby mnie w jaja nawet, bo wie, że inaczej by nie wygrał, a ty się cieszysz.
Nie, nie cieszyłem się. Śmiałem się z tego, co on mówi. Obejrzyj sobie live'a, stary. Ja się nie cieszyłem.
Ty stary, to weź się wypowiedz.
Przecież oglądałem.
Nie, nie, nie.
Wypowiedz się do tej sytuacji, którą opowiedziałem może.
Kamera mi się włączyła. Czekaj chwilę.
Wypierdalaj ty kurwa z linii, ty śmieciu jebany, ty kurwo.
<laughs> Dobrze, krzycz, krzycz, dawaj.
Nie, ale nie kłóćcie się, panowie, bo... Czekajcie, bo kamera mi się wyłączyła.
Podbudzaj się, więcej, dawaj, proszę.
No Krycha, kurwa.
Dobra, nie szukaj atencji, zjebie. Już ci wystawiłem z teamu króla.
Ty.
Samozwańczy królu, dawaj więcej.
Saszę, jak chcesz, to kurwa podejmij walkę i cię kurwa zniszczy, kurwa.
Czy kamera mi się wyłączyła, kurwa?
Chłopie, model cię zniszczy,
Mi się wydaje, że to USB.
Nie wiem.
śmieciu jebany. Więc zamknij pizdę i słyszałem, też oglądałem Wojtek twojego live'a, jak farmaceusz akurat dzwonił, no to mówię, ja pierdolę człowieku,
Mhm. Okej. Mhm.
Macho 50 K Maczurafona ma FBO 50 K w FIFA LUL 3 złote.
z teamu króla to ja mogę wyjaśnić tego kurwa farmaceusza i kurwa mefedroniarza, obydwaj chyba ten sam mefedron kurwa ćpają, śmieciu jebane.
To dlaczego jak mnie na solówę wyciągnąłeś, to nawet się nie ważyłeś mnie uderzyć?
Śmieciu jebany, zaraz wstawię ten kurwa filmik, bo ja słuchałem, co ty gadasz, śmieciu jebany.
No.
Jak może być tak, to co ty mówiłeś i kurwa potem nagle ja mówię, że chcę iść na solówkę, a ty idziesz jak pizda ze skuloną głową.
No.
Co ty pierdolisz, że ja się bałem solówki, ty śmieciu jebany.
Stary, to wstaw jak wysiadłem z samochodu. Wstaw jak wysiadłem z samochodu.
Nie wysiadłeś z samochodu, kurwa, cię wyciągnąłem z tego samochodu, ty kurwo jebana.
<laughs> I co mi zrobiłeś?
Ty kurwo pierdolona, będzie zaraz filmik na Instagramie, ty jebany śmieciu.
Jeszcze ci się ze śmiechem w ryj przyznałem.
Ty jesteś tak głupi od tego Fedronu, żeby nawet pomyśleć, że nawet Wojtek Gola się śmiał z ciebie, że on to opowiadałeś.
<laughs> W ryj ci się przyznałem, stary, byłem sam, a was było czterech, a ty stałeś, kurwa, jak pajac krzyczałeś. <laughs>
Dobra, nie kłóćcie się, panowie. Jeżeli Kasjusz, wiesz, jeżeli chodzi o to, to ja w takim razie już kończę zapraszanie zawodników na swoje live'y, bo nie jest takiej sytuacji.
Ale stary, taka...
Nie śmiałem.
No ale Wojtek, ja okej, ja widziałem, że okej, fajnie się zachowujesz jako włodarz, ale ty kurwa,
Mogłem przerwać szybciej Krystianowi, okej, przyznaję.
No ale dobra, ty
ja widziałem, że się kurwa wyśmiewasz, jak on 20 minut o mnie mówi, to ja widziałem, że to ogarnąłeś, kurwa, ja ciągle mówić o 20.
Mogłem... Nie, nie, nie. Nie śmiałem się z tego. Ja się śmiałem z tego, co on mówi, a nie z tego, że się śmieję z ciebie, że ty coś. Śmiałem się z tego, co mówi Krystian i widzowie to piszą, powiedziałem sam, że WTF, że stary, mówimy o Damianie Herczyku, a ty nagle, to było tak, przeinaczasz nagle temat i
Tak.
No tak.
zaczynasz mówić o Kasjuszu.
No tak, Wojtek, ja to obczaiłem, że ogarnąłeś, że kurwa 20 minut mówić o osobie, jak o niej nie ma tematu. No to ja zauważyłem, że widziałeś, że kurwa po prostu atencji chce złapać na mnie, ale ja powiedziałem,
No i widziałeś, że ja byłem zdziwiony.
To stary na...
ja ci zresztą ostatnio w wywiadzie powiedziałem, że tworzę Team Króla, wszyscy będą niepokonani, wystawiam gości, którzy w ogóle kurwa nigdy się nie bili nawet na ulicy i tego śmiecia może rozjebać Sasza. Mam nadzieję, że go namówię, bo ostatnio był zły na mnie, że ja w ogóle cokolwiek tak w cage'u powiedziałem, jak on kurwa nigdy się nie chciał bić, ale mam nadzieję, że go przekonam, że kurwa napierdoli tą szmatę, no bo wiesz, no
To jeszcze musisz mnie ładnie poprosić. <laughs>
i możesz mi fiuta kurwa polizać jak chcesz.
Dobra, kurwa, nie kłóćcie się. Jeżeli chodzi o mnie, to
Dobra,
Ale patologiczne
ja...
weź Wojtek Gola, kurwa, ja dzwonię do ciebie, a ty kurwa puszczasz jakąś kurwę, która od 20 minut musi tłumaczyć,
wypowiedzi, masakra. Masakra. O sobie mówisz?
Dobra, powiedziałem Krystianowi, żeby już nie gadał, żeby zakończył.
jak to było. Zobacz. Dobrze, Wojtek, posłuchasz mnie?
Masakra.
No, no mów, mów.
Ostatnie 20 sekund.
No mów, mów.
Zobacz, ja dodam jeden filmik teraz na Instagrama, który trwa 15 sekund i wszyscy kurwa ludzie rozumni będą wiedzieli, jak to wyglądało.
No.
A on potrzebował 20 minut cię przekonywać, nawet przecież oglądałeś ty na żywo, Wojtek.
Gościu, dodasz filmik, jak już
Że ty kurwa,
Dobra.
szedłeś za mną, bo się zdygałeś.
ty nawet tego nie mówisz.
Bo tylko taki masz.
Wojtek, bo naprawdę, Wojtek, bo ja naprawdę kurwa przestanę cię szanować, kurwa.
Ale o czym wy w ogóle mówicie?
Ja do ciebie mówię, a ty pozwalasz, żeby śmieć jakiś mówił teraz.
No.
Dobrze, stary, ja się nie muszę przed tobą tłumaczyć, po pierwsze. Po drugie, to zwróciłem uwagę, po trzecie śmiałem się z tego, co on mówi, a nie z ciebie, stary.
Stary.
Mówię, kończę zapraszanie zawodników na live'y.
Ja wiem, dlatego mówię, że on potrzebował 20 minut się tłumaczyć, a ja wstawię teraz filmik na Instagrama 15 sekund, gdzie jest wyjaśniony w 15 sekund, a on 20 minut.
Ten jak szliśmy, tak.
Ja widziałem, jak ty się śmiałeś, że on 20 minut potrzebuje o mnie mówić.
Ja się śmiałem z tego, że on nagle gada off-topic totalny, stary.
Stary.
Nagle wszedł na off-topic i zaczął prowadzić swoją, wiesz, przemowę. I bardziej z tego widzowie to widzieli. W ogóle nie...
Wstaw filmik, jak mnie wysadziłeś z auta, gościu.
Wiesz, zresztą kurwa...
Dawaj, wstawiaj filmik, jak mnie z auta wysadziłeś. Dawaj.
Dobra, dobra, słuchajcie, bo to nie ma sensu. Naprawdę ta rozmowa.
No dobra, ja wiesz, ja tam jestem takim człowiekiem, który nie potrzebuje tam, wiesz, za dużo gadać, tak jak on 20 minut potrzebował powiedzieć o sytuacji, która trwała 15 sekund, gdzie miał szansę wyjść na solo. Ja teraz wstawiam to na Instagrama i kończąc rozmowę mówię, akurat dwie kurwy u ciebie na live'ie były przed chwilą, czyli Farmaceusz i kurwa Mefedroniarz.
To wpadnij.
Ja wystawiam modelów, kurwa, modelów
Możesz mówić tak o sobie albo o swoich bliskich.
Dobra.
top model wystawiam, a przecież kurwa ja widziałem
A tego, co se sutki lizał?
Dobra,
tego, co
<laughs>
Krycha, ty też sobie daruj, kurwa, naprawdę.
sutki lizał, to by ci kurwa łeb ukręcił koło dupy, śmieciu jebany.
Dobra, darujcie sobie już, nie chcę już kontynuować tego.
Dobra, nara Wojtek, ale uważam, że twoje zachowanie na live'ie, kurwa, takie kurwa propagowanie takiego zjeba mefedrona jest słabe.
Nie, to nie było propagowanie, stary, bo dobrze widziałeś, że... Dobra, nie chcę, naprawdę, stary, nie musisz tłumaczyć przy tym, naprawdę. Dobra.
No nie musisz się tłumaczyć, tylko kurwa zobacz sobie, cofnij sobie live'a, jak ty kurwa promujesz takie gówno, jak się cieszysz, jak on mówi, żeby mi kurwa w jaja zajrzał.
Nie cieszyłem się z tego, tylko z tego, że on prowadzi monolog.
Przecież to on wcześniej mówił, że on wejdzie z nożem do ringu, żeby mnie pokonać. Z nożem wejdzie. A teraz mówisz, że kopnąć w jaja, bo on wie, że kurwa ze mną nie ma szans.
Ta, z nożem.
Dlatego mu kurwa dam szansę. Wystawię chłopaka, który się kurwa nigdy nie bił. Jest modelem, sutki pokazuje top model i go rozpierdoli śmiecia jebanego. Dobra, elo kurwa, bo też kurwa Wojtek Goleja zjebałeś kurwa.
Dobra, daj spokój, elo.